Gdy ja słuchałem Crooklyn Dodgers, ty jeszcze szczałeś pieluchy. Miałem w sobie rap, gdy wyszło Clockers i nadal mam go w duszy. Wtedy nikt nie miał floty na spoko ciuchy, a Wienio mówił: dolny browar, bo mnie suszy. Ty, jak nie pamiętasz, nie mów, co się zmieniło. dwa cztery siedem nagrało dla ciebie, gdzie wtedy byłeś, synku? Może tatuś dał ci na bilet, ale nie wiem, co tu robisz. Zadzwoń, powiedz, że się zgubiłeś. Masz tu old school, który buja całym miastem. Nie kupisz tego w kiosku razem z nowym faktem. A jak masz problem z moim newschoolowym rapem, to masz tu trochę starej szkoły jak do T H C E. Jak nie wiesz, kto to, to nie wiesz, czym jest rap, ziom. Nawet jak lubisz czystą wódkę, nosy bla bro. Założę się, że nie wiesz, czyj to tekst, sprawdź to. E, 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 Pezet Chubb Rock.
Did it like that, like, like, like that, and now we do it like, like, like this. We did, did, did it like that, and, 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 and now we do it like
To jest rap od nas dla was, nie zna go twoja mama. Mamy to coś aż do rana, cały blok. Na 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 na. To jest rap od nas dla was, nie zna go twoja mama. Mamy to coś aż do rana, cały blok. Na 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 na.
The boy Chubb Rock. Uh, over twenty years in the game with the verbals, ups and downs, but still Carl Lewis the hurdles. You know the borough, the birth of the past thoroughs. Brooklyn, we don't move, baby, we do the pushing. With creativity in the pot, do the cooking. Me and the Poland homie are to blame for the looking. They call me legend. I'll accept and crown the humble. Paid my dues in the beginning with the stumble. Who knew for the future is all about not knowing that my respect would go to Poland on the streets where past world wars were fought. And now new Chubb Rock records are bought. Pezet respect. Capish, let's feast on this new thing of ours and unleash the beast. Onward, let's bring and strengthen the one twos, new school, old school. We both move. Come.
E, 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 Pezet Chubb Rock. Pezet Chubb Rock. E, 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 Pezet Chubb Rock. Pezet Chubb Rock. To jest rap od nas dla was, nie zna go twoja mama. Mamy to coś aż do rana, cały blok. Na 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 na. To jest rap od nas dla was, nie zna go twoja mama. Mamy to coś aż do rana, cały blok. Na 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 na.
Yeah, right.